Spójrzmy na podpunkt B. Tutaj tak, odczytajmy, co możemy z naszego ciągu, czyli wiemy, że wyraz pierwszy wynosi minus pięć i chcielibyśmy także obliczyć różnicę tego ciągu. Tutaj mamy liczby ujemne, więc żeby się nie pomylić, możemy to sobie zrobić na piechotę. Czyli jeżeli mamy wyraz pierwszy i mamy wyraz drugi, to różnica to będzie A dwa odjąć A jeden. Zawsze w ten sposób możecie to sobie obliczyć. Czyli jeżeli w miejsce A dwa podstawimy minus osiem, mamy odjąć A jeden, czyli odjąć minus pięć, z, dwóch, z tych dwóch minusów utworzy nam się plus, czyli mamy minus osiem plus pięć, czyli różnica to minus trzy. Zatem znamy już różnicę tego ciągu. Oczywiście możecie także zauważyć, że jeżeli do minus pięciu dodamy minus trzy, no to plus razy minus da nam minus. Czyli tak naprawdę jeżeli od minus pięciu odejmiemy trzy, to będzie minus osiem, czyli wówczas to będzie nasza różnica ciągu. Czy zrobicie to w, to w ten sposób, czy będziecie robili to sobie po kolei w ten sposób odejmując, nie ma to znaczenia, wynik oczywiście jest dokładnie taki sam. My chcemy policzyć S trzynaście, czyli w miejsce literki N i tu, i tu, i oczywiście także tutaj podstawimy trzynaście, czyli S trzynaście to jest tak, wyraz pierwszy plus wyraz trzynasty przez dwa razy trzynaście, czyli wyrazu trzynastego nie mamy, czyli fajnie byłoby go teraz policzyć. Wyraz trzynasty to będzie wyraz pierwszy plus dwanaście różnic. Podstawiamy. Mam tak, wyraz pierwszy to minus pięć, dodać dwanaście razy minus trzy, czyli minus pięć, dwanaście razy minus trzy to minus trzydzieści sześć, czyli wyraz trzeci to minus czterdzieści jeden. Mamy wszystkie dane, możemy sobie obliczyć sumę. Wyraz pierwszy to minus pięć, wyraz trzynasty minus czterdzieści jeden, podzielić przez dwa razy trzynaście, czyli tak, tutaj plus razy minus da nam minus, czyli minus pięć odjąć czterdzieści jeden to minus czterdzieści sześć przez dwa razy trzynaście, czyli minus czterdzieści sześć podzielić przez dwa to minus dwadzieścia trzy razy trzynaście. No i zobaczmy, ile tutaj otrzymamy, czyli dwadzieścia trzy razy trzynaście to dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście tutaj wynik otrzymamy ujemny, czyli tyle wynosi nasza suma.